Bracia kapłani, osoby życia konsekrowanego, wszyscy bracia i siostry, drodzy diecezjanie. Pan Bóg daje nam kolejne święta Bożego Narodzenia. Czas, kiedy Pan Bóg bardzo mocno wchodzi w nasze życie. Słowo stało się ciałem. Święty Paweł Apostoł mówi, że gdy nastała pełnia czasu, Bóg zesłał swojego Syna. Pełnia czasu to ten moment najbardziej dojrzały. Bóg wybiera ten właściwy moment. W historii był to czas, kiedy były trudności. Był niedobry król Herod, było panowanie Rzymu, zwalczały się stronnictwa żydowskie i Pan Jezus urodził się w stajni. Można by powiedzieć, trudna sytuacja. I właśnie w takiej sytuacji przychodzi Pan Jezus. Rozeznaje jako najlepszy czas, czas najbardziej dojrzały, pełnia czasu. I Pan Jezus przychodzi właśnie do nas w tym, co jest trudne. On wie, jaki jest najlepszy moment. Przychodzi do nas, do każdego z nas. I tak bardzo ważne jest, abyśmy chcieli Go przyjąć, bo dla nas teraz jest ten czas właściwy, czas dojrzały. Przychodzi do tych wszystkich trudnych sytuacji, tam, gdzie najbardziej Go potrzebujemy. Chcę Wam życzyć jednego, abyśmy w te święta przyjęli Pana Jezusa. Tak bardzo symbolicznie, obrazowo, bardzo często figura Dzieciątka Jezus w żłóbku jest taka, że Pan Jezus wyciąga swoje rączki. I przez to mówi do każdego z nas: weź mnie. Weź mnie i przytul mnie. Teraz jest Twój czas, kiedy chcę być przy Tobie.
I imię dzisiaj w te święta Pana Boga to jest bliskość. Pan Bóg chce być z nami blisko. I w tych sytuacjach dobrych, ale szczególnie w tych sytuacjach trudnych. Pan jest bardzo blisko nas. Weźmy Go, przytulmy Go. Życzę, żeby te święta były wzięciem Pana Jezusa do swojego życia, abyśmy z Nim świętowali. Chcę podziękować wszystkim za każde dobro, które za waszym pośrednictwem się dzieje. Niech to dobro się rozmnaża, niech chwała brzmi, chwała Panu Bogu. I na te święta Bożego Narodzenia wszystkim z serca błogosławię. Niech błogosławieństwo Boże na was stąpi. Niech święta będą czasem doświadczania bliskości Pana Boga. Bo imię Pana Boga dzisiaj to jest bliskość. Szczęść Boże wszystkim.